Dotarliśmy.
Gdzie?
Musimy zebrać ekipę i każdy niech z, z was uda się do innego portalu.
No. To ja może pójdę na pustynię.
Ja idę do tego miasta.
No to ja do piekła.
Poproszę to samo co on.
Czego chcesz, co?
Mam robotę dla ciebie.
Ta, a co z tego będę miał?
Respekt.
Respekt, powiadasz. Kogo mam zabić? No dobra, wchodzę w to.
Pomszczę cię, mamo i tato.
No dobrze walczysz, przydałbyś mi się, wiesz? Co, chcesz go zabić?
He loves to drive 'em crazy with his evil lips.
No, to to próbowałeś uciec. Teraz pożałujesz. To teraz?
Zabijcie ją. Shinoj, co się obijasz? Szybciej, szybciej!
Uwaga! Uwolnimy was wszystkich, nie ma, nie martwcie się.
Shinei, przykro mi z powodu Julii. A wiesz co, nawet nie jest mi przykro z powodu Julii.
E, wkurzała mnie.
Chodźcie, idziemy stąd.
O nie!